Codzienne obowiązki tej osoby planującej produkcję to musi być jakieś piekło, tak?
No to jest piekło. To, <laughs> tak, to jest piekło, bo to są, wiesz, tak jak Excel przyjmie wszystko, taki kartka papieru przyjmie wszystko, nie?
Mhm.
I teraz w sytuacji, w której mógłbyś, nie wiem, zamontować kilkadziesiąt kuwet, w których byś nawet umieścił poszczególne, poszczególne zadania do wykonania, to, to nie jesteś w stanie tego upilnować. I natłok tych informacji, tych kartek powoduje, że ty też jako pracownik, planista możesz się pomylić. No bo jesteś człowiekiem, tak?
Mhm.
Jeżeli masz setki zleceń w ręku na, nie wiem, dany dzień, czy nawet nie wiesz, <laughs> a jeszcze nie wiesz też, jaka jest produkcja, jaki cykl wykonania, bo tylko powiedzmy po jakichś czasach technologicznych gdzieś tam macie oszacowane, ale to się często gęsto nie spina i w sumie w czym jest problem, no nie wiadomo. No ale na tej podstawie planujesz, bo musisz na podstawie czegoś planować, jakiejś swojej albo wiedzy eksperckiej, albo jakichś tam założeń, em, doświadczenia.
Mhm. Doświadczenia, tak? Z poprzednich pewnie zleceń. Mhm.
Tak, dokładnie. Więc wykonujesz takie, em, taki plan i na tej podstawie drukujesz te karty, żeby donieść to pracownikom. Możesz pomylić kolejność, ci pracownicy mogą to zgubić, mogą pomieszać sobie zlecenie, żeby było im łatwiej, tak, że a po co ja mam to wykonywać i tutaj, nie wiem, przezbrajać maszyny, czy zmieniać cokolwiek, czy się przestawiać, iść na inne stanowisko, jak tu zrobię to zlecenie, ale może to były priorytety. No i czy powiedziałeś o tym? No dobra, to możesz to wprowadzić, a to ci ktoś powie, a to nie doczytałem. I wiesz, i to są odwieczne problemy.
Tak.
No to teraz
Mhm. A do tego jeszcze dzwoni dział handlowy i pyta się, na kiedy będzie gotowe zlecenie dla klienta X, bo jest super ważny i dzwonił pan zdenerwowany z firmy i bardzo potrzebują tego, nie?
tak. A to te ad hocowe takie, wiesz, wrzutki, nie?
Tak.
Przychodzi, e, przychodzi ktoś z tego działu.
Na wczoraj.
Tak, na wczoraj, bo tu jest bardzo ważny klient i musimy to wykonać. I ty wtedy, no co robisz? No rozwalasz cały ten swój plan. Okej. Jeżeli by funkcjonował twój plan, bo używasz odpowiedniego do tego systemu, e, jesteś w stanie nadzorować e, ten proces produkcyjny, nagle, przycho- nagle widzisz, że zwalniają ci się moce produkcyjne, to wtedy na takie wrzutki jesteś też przygotowany, wiesz, bo masz plan, który jest w miarę stabilny, a nie jest tylko w twojej głowie.
Mhm. Mhm.
No bo nie ukrywajmy, jeżeli planujesz, nie masz do tego narzędzi i dalej drukujesz te karteczki, no to ten plan zazwyczaj jest w twojej głowie, bo jest wygenerowany albo z Excela, albo, albo z E R P a na przykład.
Trzeba nowe kartki wydrukować, lecieć z powrotem na produkcję, powiedzieć, wiecie co, zmiana priorytetów, jednak róbcie to, bo to jest ważniejsze.
Tak.